Cześć kochane, Zdrowa Baba i Tarot z tej strony. Dzisiaj przychodzę do Was z czytaniem na nadchodzący tydzień, czyli od dwunastego do osiemnastego maja. Macie do wyboru cele, prawdę albo miłość własną. Jeżeli potrzeba, zatrzymajcie sobie film, jeżeli wpadnie Wam coś od razu w oczy czy <laughs> do serca, to wybierajcie to właśnie. Dam Wam chwilkę na zastanowienie. Mam nadzieję, że decyzja podjęta. Ja miłość własną i prawdę odsunę na bok. Zaczynam czytanie dla tych z Was, które wybrały cele. Kochane, cóż się tutaj stanie, zadzieje? O, a tu cztery karty mi wyszły. No proszę. W tygodniu od dwunastego do osiemnastego maja. No, u Ciebie roller coaster, em, jakiś emocjonalny i dużo pracy nad samą sobą, ze swoimi emocjami, energiami. Dziewiątka monet, ósemka mieczy, pustelnik i piątka mieczy. Em, kochana, dziewiątka mieczy pokazuje Ciebie, pokazuje, jak jesteś silną osobą. Dziewiątka mieczy to taka troszeczkę Zosia Samosia, nawet jeżeli jesteś w relacji, nawet jeżeli otaczają Cię bliscy ludzie, zawsze lubisz mieć ostatnie słowo, zawsze lubisz decydować o tym, co ma być zrobione, jak ma być zrobione, w jakiej kolejności i najczęściej pędzisz, aby to wykonać jako pierwsza. Dziewiątka monet mówi o tym, że nie odkładasz niczego na potem. Dziewiątka monet to informacja, że masz świadomość tego, jak jesteś silną osobą, jak wiele potrafisz zrobić, zdziałać, jak wiele bierzesz też na swoje barki. I ósemka mieczy, która jest troszeczkę, troszeczkę, która jest następną kartą, pokazuje, że Ty na te barki zaczynasz brać zbyt wiele. Ja rozumiem, że można chcieć zrobić wszystko samemu, można uważać, że nikt nie zrobi tego tak dobrze. I okej, są pewne rzeczy, są pewne sytuacje, które wykonane przez Ciebie będą pewnie wykonane najlepiej, ale niektóre z nich lub inne można sobie po prostu odpuścić. Można zadecydować, jak one mają być wykonane, albo nawet i odpuścić to. Kochane, jeżeli nie mieszkamy same, jeżeli nie żyjemy same na planecie, na której jesteśmy tylko i wyłącznie my, no to dajmy też szansę innym, aby coś zadziać się mogło, aby coś było zrobione. Nie wszystko musi być idealne, perfekcyjne. Ważne, żebyś Ty też miała czas na odpoczynek, na regenerację. A wygląda na to, że w tej ósemce mieczy Ty sobie na to absolutnie nie pozwalasz. Ty sama zamykasz się troszeczkę w klatce i oprócz tego, że robisz wszystko wokół siebie, to jeszcze potem masz do siebie pretensje. No zresztą nie tylko do siebie, bo pewnie do całego świata, że Ty musisz tyle robić, że wszystko jest na Twojej głowie. Nie umiesz się odciąć od tego, nie umiesz wybrnąć obronną ręką z tej sytuacji, ale jest to niestety Twoja wina. Ty sama podcinasz sobie skrzydła i blokujesz zmianę energii wokół siebie. Dobrze by było, abyś w tym nadchodzącym tygodniu zajrzała w głąb siebie i tak jak to energia pustelnika pokazuje, uświadomiła sobie, czego Ty tak naprawdę od tego życia chcesz. Czy naprawdę chcesz robić sama wszystko? Czy może będziesz w stanie dążyć do jakiegoś celu, idąc ramię w ramię z osobami, które są w Twoim pobliżu. Dobrze byłoby się nad tym zastanowić, a piątka mieczy pokazuje jeszcze dodatkowo, że nie zawsze musisz mieć ostatnie zdanie, że nie zawsze to Ty musisz stawiać tę kropkę nad i, bo potem tego żałujesz. O tym przypominają tutaj karty, że starasz się za wszelką cenę postawić na swoim, bo jesteś perfekcjonistką i chwała Ci za to. Natomiast inni może aż tak bardzo perfekcyjni nie są, ale zdarza się, że chcą Ci pomóc. Jeżeli Ty tę pomoc odrzucisz, jeżeli Ty będziesz krytykowała, ganiła, będziesz strzelała focha, będziesz niezadowolona z tego, w jaki sposób coś jest zrobione, albo będziesz zaraz pędziła i poprawiała to po swojemu, no to nie dziw się potem, że wszystko spada na Twoje barki i ludzie czy rodzina po prostu nie chcą Ci pomagać. Albo wiedząc, że i tak to zrobisz, to jeszcze Ci dorzucają. No może częściej nie, są to sytuacje związane z pracą niż w domu, bo w domu faktycznie tupniemy nogą i strzelimy focha, no ale w pracy niekiedy przyjmujemy, przyjmujemy te rzeczy do zrobienia, nie zauważając nawet, jeżeli ktoś, kto z nami współpracuje, jest wystarczająco sprytny i potrafi manipulować.
Dziewiątka buław. Wyjdź z tej klatki emocjonalnej. Pozwól sobie na życie, na życie pełną piersią, a nie tylko na wykonywanie wszystkiego, co wokół jest do zrobienia. Dziewiątka buław jest no, o krok od dziesiątki buławowej, a więc takiego już całkowitego przytłoczenia nadmiarem prac, nadmiarem emocji. Tu już jest początek wpadania w niezadowolenie, w złość, że gromadzi się nadmiar, że nie dajesz już rady, że nie masz czasu, że dla siebie oczywiście, że ty nie możesz nic innego zrobić, tylko same obowiązki. A więc no kochani, no dobrze byłoby się zastanowić nad tym wszystkim i naprawdę zacząć zarządzać rzeczami i swoim czasem, a nie tylko łykać jak pelikan wszystko, co jest do zrobienia. Przewodnictwo godne zaufania, taką kartę anielską dały Ci karty. W odpowiedzi na Twoje modlitwy otrzymałaś wspaniały pomysł. Możesz mu zaufać i bezpiecznie go realizować, wiedząc, że jesteśmy u Twego boku przez cały czas. Proś o nasze wsparcie i bądź gotowa na jego przyjęcie zawsze i wszędzie tam, gdzie będzie Ci potrzebne. Wszechświat nad Tobą czuwa, z tego powinnaś się cieszyć, ale powinnaś też zacząć żyć. Zaufaj Wszechświatowi, naucz się delegować cele. Cele, taką kartę wybrałaś. Wyznacz sobie cel, zapisz go i pochwal się wynikami. Małe kroki prowadzą do wielkich czynów, ale podziel się, kochana. No, może lubisz cieszyć się z wyników, może lubisz cieszyć się, gdy wszystko się układa, ale nawet jeżeli nie będzie idealne, a będziesz miała pomocników, współpracowników czy współtowarzyszy w życiu, będzie Ci na pewno łatwiej. I ten nadchodzący tydzień daje Ci możliwość, aby się nad tym zastanowić. Dziękuję Wam, kochane moje, bardzo, że ze mną byłyście. Mam nadzieję, że reszcie też wylosowałam po cztery karty, no ale zobaczymy. Jeżeli chcecie czegoś prywatnego, czegoś specjalnie dla siebie, piszcie, kochane. Piszcie, mój e-mail jest w czasówce. Proszę Was o łapeczki w górę, proszę Was o zostawienie komentarza, proszę Was um, o subskrypcję.
A teraz czytanie dla tych z Was, które wybrały prawdę. Anielska i tarotowa karta rada. I zobaczmy, cóż tutaj karty chcą Ci pokazać od dwunastego do osiemnastego maja. Ósemka monet, diabeł i dziewiątka buław. Ósemka monet pokazuje perfekcję w robieniu czegoś, w przygotowaniach do czegoś, w realizacji jakiegoś planu. Jeżeli masz coś do zrobienia, do przemyślenia, do nauczenia się, no to tutaj ta energia będzie się wysuwała na plan pierwszy. Będziesz się uczyć, będziesz robić, będziesz oferować też innym zrobienie czegoś tak, jakbyś robiła to dla siebie, a więc idealnie, perfekcyjnie, tak jak Ty byś chciała to od kogoś dostać. Następna karta, czyli diabeł, mówi o odrobinie manipulacji, o drobnej manipulacji, ale może też mówić o namiętnościach. Może być gorąco, może być em, przyjemnie, może być emocjonująco i e, łóżkowo. E, diabeł to też podążanie za pasją, a więc e, może być może być już okazja do realizacji nowej pasji albo to, w czym jesteś, to, co sprawia Ci największą przyjemność, w czym jesteś najlepsza, może teraz wychodzić tutaj na plan pierwszy. Koniec tygodnia to rywalizacja, koniec tygodnia to dążenie do no taka huśtawka nastrojów, też dążenie do równowagi, ale też silnie związana właśnie z tą rywalizacją, a więc jeżeli będziesz miała, jeżeli będziesz miała, kochana, coś do zrobienia, no to zastanów się, czy Ty się nie blokujesz sama. Dziewiątka buław to też takie utknięcie w klatce emocjonalnej. Możesz sama siebie czymś wystraszyć albo z drugiej strony zmobilizować do tego, żeby wyjść z tej klatki, wyjść z tej klatki emocjonalnej i odważyć się na zrobienie czegoś. No dobrze byłoby, żebyś się tutaj w tej dziewiątce buław nie poddawała um, emocjonalnie przede wszystkim, żebyś była silna, żebyś tutaj o emocje zadbała.
Paź mieczy. Paź mieczy mówi o uczeniu się. Paź mieczy to energie młodzieńcze. To mogą być rzeczy związane z jakimś egzaminem, z przygotowaniami do czegoś. Paź mieczy mówi o tym, aby podchodzić do wszystkiego zdroworozsądkowo, z dużą dozą inteligencji i zrozumienia, aby była ta łatwość mówienia i konwersacji. Jeżeli przygotowujesz się do jakiegoś egzaminu, bo tak tutaj też być może, to kochana Paź mieczy właśnie mówi o tym, aby się przygotować odpowiednio, aby potem nie było zaskoczenia, że czegoś zapomniałaś, że nie czujesz się um, pewnie. Żebyś sobie sama tutaj troszeczkę w tej dziewiątce buław nie podcięła skrzydeł. Paź mieczy daje lekkość w rozmowach, przynosi też plotki i uszczypliwości w niektórych momentach, a więc dobrze byłoby, żebyś też trzymała nerwy na wodzy, nie dała się w jakieś plotki wplątać. No i abyś Ty nie zaczynała oczywiście żadnych plotek, ale mam nadzieję, że to w ogóle niepotrzebnie powiedziałam, bo przecież nie sądzę, żebyście były takie. Um, idź naprzód. Piękna karta. Twoje modlitwy zostały wysłuchane, a pozytywne oczekiwania spełnione. Zajmiemy się tą sytuacją razem z Tobą od samego początku, nieustannie strzegąc Ciebie i wszystkie zaangażowane w nią osoby. Krocz dalej swoją ścieżką, bo zaprowadzi Cię ona naprawdę daleko. Piękna karta. Nie zbaczaj więc drogi, idź tam, dokąd iść zamierzasz. Jeżeli faktycznie um, akurat tak się zdarza, że coś masz do zrealizowania, że coś masz do zdania, zaliczenia, no to piękna karta dodatkowa, taka motywująca do działania, do ruszenia naprzód, do pasji, do nowych pomysłów w tej karcie diabła też tutaj jest wpisana. No dla niektórych z Was tutaj, ale nie mówiłam o tych łóżkowych energiach, bo to może być też jakieś takie namiętne w tym tygodniu spotkanie z kimś, na przykład dawno niewidzianym. E, prawda, taką kartę wybrałaś, mów prawdę. Uczciwość jest przepustką do prawdziwego życia. No i nie plotkuj. <laughs> Paź mieczy o tym jeszcze dodatkowo przypomina. E, a jeżeli ktoś będzie Ci chciał właśnie jakąś tam szpileczkę wbić, no to e, Się tym kompletnie nie przejmuj. Zrób sobie z tej szpileczki jednorożca. Dziękuję Wam, kochane, za to, że byłyście ze mną, że wysłuchałyście mojego czytania. Kochane, jeżeli macie życzenie, abym zrobiła dla Was czytanie prywatne, mój e-mail jest w czasówce. Piszcie i zamawiajcie. Proszę Was o łapeczkę w górę, proszę Was o zostawienie komentarza, proszę również o subskrypcję i ewentualne um, udostępnianie filmu. Dla tych z Was, które wybrały miłość własną, zobaczmy, cóż tutaj chce pokazać Wszechświat na nadchodzący tydzień, czyli tydzień od dwunastego do osiemnastego maja. Karty typowo rodzinne. Szóstka kielichów, królowa kielichów, dziesiątka kielichów. Emocje, emocjonalny tydzień, tydzień mocno rodzinny. Tutaj dla Was mogą być jakieś rodzinne spotkania, to może być wspominanie czegoś, co było, powroty do przeszłości, przeglądanie być może zdjęcia, może spotkania z dawno niewidzianymi, czy to przyjaciółmi, czy bliską rodziną, bo szóstka kielichów to przeszłość, to coś, co było. Jeżeli wspominamy to, jeżeli wspominamy, mówimy o tym, opowiadamy sobie nawzajem, czy właśnie zdjęcia przeglądamy i robimy to od czasu do czasu. Robimy to z uśmiechem, robimy to z przymrużeniem oka, to jest to wspaniałe. Najgorsza rzecz, jaką mogłybyśmy zrobić, to bycie w przeszłości przez cały czas. Ale tutaj to się nie pokazuje. Tutaj są raczej jakieś wspominki, sytuacje, dawno niewidziani znajomi, albo właśnie ktoś z rodziny, kogo nie widziałyśmy dale, dawno. No i cóż tu jeszcze? Królowa kielichów, idealna żona, idealna matka, idealna partnerka, miłość, dobre rozmowy z ludźmi ci bliskimi, zarówno rodziną, jak i taka rewelacyjna atmosfera w pracy. Królowa kielichów to też opiekuńczość, zarówno skierowana w Twoją stronę, jak i również skierowana od Ciebie w stronę ludzi Ci najbliższych. No i dziesiątka kielichów, która to czytanie kończy, mówiąca o dobrobycie, o szczęściu, o przypływie gotówki, ale przede wszystkim związana z emocjami, z uczuciami, ze wspaniałymi takimi rodzinnymi energiami, które wokół Ciebie są, a więc miłość towarzyszyć Ci będzie w tym nadchodzącym tygodniu przez cały czas i jeszcze tutaj miłość własna, przepiękna karta uzupełniająca ten tydzień. Kochana, no możesz się spodziewać miłej wizyty, możesz się spodziewać nadmiaru radości. Będzie Ci towarzyszyło zdrowie, będzie Ci też towarzyszyło w tym tygodniu szczęście w finansach. A jako kartę radę dostałaś wieżę, żeby nie było aż tak bardzo kolorowo. Jeżeli masz plany, jeżeli masz pomysły, jeżeli chcesz coś zrealizować i troszeczkę Cię być może wstrzymuje ta szóstka kielichów, czyli patrzysz w przeszłość, zerkasz załóżmy w tę przeszłość i obawiasz się, że coś tym razem nie wyjdzie Ci podobnie jak w przeszłości, to tutaj wieża sugeruje, nie miej takich obaw. Idź małymi krokami do przodu, bo jesteś cudowna, są przy Tobie wspaniali ludzie i masz niesamowicie, niesamowicie dużo szczęścia, bo dostałaś dziesiątkę kielichów, a więc będzie Ci się darzyło, będzie wszechświat nad Tobą czuwał, będą się realizowały wszystkie Twoje cele. Ale jeżeli utkniesz, jeżeli no, będziesz miała nadal obawy, no to wszechświat troszeczkę będzie chciał Cię popchnąć i tutaj tą wieżą może Cię odrobinę nastraszyć. Wieża burzy dotychczasowy ład i porządek, realizujemy w konsekwencji swoje cele i wychodzi nam na dobre to zamieszanie, które wieża przynosi. No ale przez pierwszy moment, w pierwszym momencie, w pierwszej chwili nie będziesz zadowolona, nie będziesz szczęśliwa z takiego obrotu sprawy, bo niestety wieża to duże zamieszanie, to mocne zmiany. A więc jeżeli pójdziesz małymi krokami do przodu w kierunku realizacji swoich celów i swoich planów, to wieża jest tutaj tylko delikatnym przypomnieniem. A jeżeli utkniesz, jeżeli zawiesisz się w przeszłości i będziesz bała się um, iść do przodu, no to wieża może Cię popchnąć. A więc odwagi, kochana. A poza tym jeszcze nagradzaj się. Ostatnio dużo od siebie dawałaś. Czas więc, żebyś i Ty coś otrzymała. Znajdź chwilę, by się nagrodzić. Równowaga dawania i przyjmowania jest niezbędna dla utrzymania stałego, wysokiego poziomu energii, nastroju i motywacji.
A więc nagradzaj się, no tutaj masz czym, kochana. Masz wspaniałych ludzi wokół siebie i mm, wygląda na to, że z funduszami też nie jest kiepsko. Miłość własna, taką kartę wybrałaś. Dbaj o swoje ciało, najlepszy dowód troski o samego siebie to miłość własna i samoakceptacja. Dbaj o swoje ciało, ale również ufaj samej sobie, ufaj swoim pomysłom, ufaj swoim możliwościom. Kochaj siebie, a wówczas wszyscy inni będą Cię kochać równie mocno. A dziękuję Wam, kochane, piękne miałyście to czytanie, no abyście tylko e, nie chciały wracać e, do przeszłości, byście miały odwagę ruszania do przodu. E, Dziękuję Wam, e, proszę o łapeczki w górę, proszę o komentarze, proszę o subskrypcję, o udostępnianie mojego filmu, a jeżeli macie taką ochotę, to piszcie i zamawiajcie czytania prywatne. Całuję Was, Zdrowa Baba i Tarot.